Siema byki, nowy rok szkolny, piękny dzień, jesteśmy na dworze, a z nami jest tutaj skład Norwid News. Ja jestem Julia Zielonka, a ze mną jest
Borys Połeć.
Maciej Markiewicz, a po mojej prawej... Ty, gdzie jest Olek?
WDK zaprasza na uroczystość z okazji 86. rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego. Wydarzenie odbędzie się na Placu Żeromskiego o godzinie 12 27 września.
Dziewiąta konferencja naukowa o tematyce dobrostan uczniów i nauczycieli, holistyczne podejście do edukacji odbędzie się 4 października o godzinie 10 w Centrum Kongresowym Targów Kielce.
Wróciłem i mam dla Was informację. 27 września w Amfiteatrze Kadzielnia odbędzie się trzecia edycja PGS Rock Festival z udziałem Lady Pank i Myslovitz.
27 września o godzinie 11 na Kieleckim Rynku odbędzie się piąty piknik zdrowia. Czekają na nas atrakcje, badania i konsultacje.
Piknik rodzinny Dary Świętokrzyskich Lasów odbędzie się w najbliższą niedzielę w Parku Miejskim.
4 października. Plac Najświętszej Maryi Panny. Odbędzie się odsłona nowej instalacji artystycznej pod tytułem Projekt Niebo.
3 października o godzinie 17 odbędzie się komedia Przesyłka z zaświatów w Kieleckim Centrum Kultury.
W sobotę na ulicy Sienkiewicza odbędzie się zlot Mercedesów R129. Będzie można je oglądać od godziny 14. Dzień dobry. Tutaj ograniczenie do 40 jest, a wy 80 jechaliście. Gdzie wam się tak śpieszy?
Żeby panu dwie stówki przywieźć.
To był Norwid News i nasze żarty. Zapraszamy za tydzień.